Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humory, a dzisiaj sobie przesłuchamy Jan Majewski, Gorzki Smak. Jest to piosenka, która została zrobiona jeden dzień temu, ma tylko tysiąc wyświetleń i została polecona przez jednego z moich widzów, Sandrę. Pozdrawiam serdecznie, tu macie jej komentarz, abym zrobił właśnie tą reakcję na to. Więc zaczynamy, przesłuchamy i zobaczymy. Ponoć występował z Janem, znaczy z Janem, w sensie na, na, na preselekcjach do Eurowizji też występował. Ale nie kojarzę go. A to był jeden z tych, tych co grali?
Cisza. Tak głośno nie macie. Czy uwierzysz, kiedy powiem, że znikam?
Mm.
Z bezsilności brak mi słów. Czemu nie ma ciebie tu? Już nie wiem, sam nie wiem, jak to skończyło się. W niepamięć, w tę zamieć odsuniesz mnie. Gorzki smak, słów nie cofnie czas. I choćbym bardzo chciał, to nie będzie więcej nas. Gorzki smak, nie zatrzymał się świat, nie zniknęły wyspy z map, znikam za to ja.
No, Jezu, myślałem, że to on jest przebrany tak. <laughs> Już. Jakby nie moje gusta.
Chwila.
Brakuje mi pierdolnięcia w tej piosence, póki co.
Czy tak ciemno było też, kiedy żegnaliśmy się? Czuwam. Może wrócisz jeszcze tu, zanim przyjdzie pierwszy chłód. Nawet nie wiesz, nie wiesz, jak bardzo boli mnie. W niepamięć, w tę zamieć, nie wpuszczę nigdy cię. Gorzki smak, słów nie cofnie czas. I choćbym bardzo chciał, to nie będzie więcej nas. Gorzki smak, nie zatrzymał się świat, nie zniknęły wyspy z map, za to ja.
Długa ta piosenka, trochę za długa.
Ten wiatr
No dobra, ja powiem wam szczerze, że ciężko mi tego słuchać, bo jest to potwornie nudne, nieemocjonalne. Nie wyczuwam żadnych emocji, jak on śpiewa. Teledysk jest w miarę okej, chociaż dupy też nie urywa. Wydaje mi się, gościu, że jest nijaki. Po prostu. Taki nijaki. Nie ma swojej charyzmy, nie ma swojego stylu, nie ma no nic w sumie. Jakby tragedia. No wiecie, to nie jest tak, że ja bym zaśpiewał lepiej, żeby już, żebyście mi tam już nie pisali, tylko do gościu nie ma nic. No nie.
poruszony
Brakuje mi w tej piosence pierdzielnięcia emocji, jak już chcę robić coś w tym stylu. Miało być to niby takie, wiecie, wyprute z emocji. Podejrzewam, że to miał taki zarys, że od niechceny, a wyprute z emocji i tak dalej, i tak dalej. Właśnie gorzki smak. Tylko że kurwa, do tej piosenki brakuje mi właśnie takiego czegoś, że on da to, ten refren, gdzie te emocje bym wyczuł, ten ból, ewentualnie, wiecie, ten właśnie, no nawet sama nazwa wskazuje, gorzki smak, żebym ja poczuł ten gorzki smak. Nic nie czuję. To jest nudne, to usypia. Tekst jest spoko, ale źle moim zdaniem zaśpiewany.
liści szum kołysał zawsze nas do snu. Cisza
Brakuje, o na przykład te cisza. To brakuje mi czegoś takiego, żeby on tam więcej emocji dał. Żeby to było jakieś takie, że wiecie, że mi wpierdzielnie coś. No nie wiem, no cokolwiek, a to nie, nic.
wyciska każdą łzę. Nie przestałem kochać cię.
O, i to powinno być właśnie to. Ale to muzyką dowalił, a nic, nic nie śpiewa. Fajna scena w ogóle swoją drogą. Podoba mi się. No gościu wy, wygląda nijak, nic się nie rusza w sumie, stoi w miejscu, nie wiem dlaczego w sumie. Nie, nie czuć od niego emocji żadnych. E, ma ładne włosy w porównaniu do mnie. E, no co ja mogę wam powiedzieć? Głos średniak w mojej ocenie. Magiczny, bajkowy klimat? Gdzie ty masz bajkowy klimat? Piękny i przejmujący serce tekst. Jak chcesz wdawać przejmujący serce tekst, to daj tam emocje. Żebyśmy poczuli ból. Nic nie czuję. Ta piosenka we mnie nic nie wzbudza i zapomniałem w sumie wszystko, o czym śpiewał. Tragedia. Słabizna totalna. Teledysk miejscami spoko, miejscami jakiś taki dziwaczny.
No ale to jest, wiecie, jego sprawa. Ta scena mi się podobała. A tak to piosenka dno. Znaczy dno, no nie chcę, żeby wyjść na jakiegoś tam gbura czy coś w tym stylu. No ale w mojej ocenie to ja już o niej zapomniałem i szczerze mówiąc nie mam ochoty jej drugi raz przesłuchać. Więc tak, w mojej ocenie to dno. Gościu ma średniawy głos, ale niech se robi co robi. Dziewczyna ładna. To tyle. Dziękuję bardzo za słuchanie, dziękuję bardzo za oglądanie. Sandra M. Możesz mnie zjechać w komentarzu.